Freedom24. A zostając trochę w temacie brokerów, to trzeba też powiedzieć, że jeden z nich będzie niedługo notowany na amerykańskiej giełdzie, bo eToro, globalna platforma do inwestowania i tradingu online, która umożliwia handel różnymi aktywami, takimi jak akcje, kryptowaluty, surowce czy CFD, będzie prowadziła swoje IPO. Firma została założona w 2007 roku w Izraelu i wyróżnia się podejściem dającym możliwość social tradingu, które to pozwala użytkownikom kopiować transakcje innych, potencjalnie bardziej doświadczonych inwestorów. Grupa złożyła wniosek o pierwszą ofertę publiczną, jednocześnie ujawniając duży wzrost przychodów i zysków w ubiegłym roku. Platforma osiągnęła w 2024 łączne prowizje na poziomie 931 milionów dolarów, a jej zysk netto wyniósł 192 miliony dolarów. Wartość prowizji eToro wzrosła w 2024 o 46%, no dla porównania zysk netto na przykład polskiego XTB wyniósł 208 milionów dolarów w 2024 roku. A zysk netto Freedom24 to niemal 400 milionów dolarów w 2024. W przypadku eToro kryptowaluty stanowiły niemal 40% wszystkich prowizji, podczas gdy rok wcześniej to było tylko 17%. No ale ten wzrost zbiegł się oczywiście z odbiciem na rynku krypto, wspieranym przez powrót do władzy Donalda Trumpa, który to jak na razie jakoś sprzyja regulacjom w tej branży. Prawie 3/4 biznesu eToro jest w ogóle prowadzone w Europie, więc te akurat wyniki finansowe mogą stanowić pewną zapowiedź i benchmark do tego, czego inwestorzy będą się mogli spodziewać po innych notowanych brokerach i w ogóle jakie panują trendy w całej branży. Na podobnej zasadzie działają zresztą też spółki z innych segmentów. Na GPW widać to na przykład po zachowaniu kursu akcji Dino Polska, który to bardzo szybko i dynamicznie reaguje chociażby na wyniki finansowe Jeronimo Martins, czyli właściciela Biedronki. eToro planuje wejście na NASDAQ pod symbolem ETOR, a szczegóły dotyczące wielkości i przedziału cenowego całej oferty zostaną podane w późniejszym terminie, gdy spółka już faktycznie rozpocznie promocję.